Przedstawiam Honda EU 32i, najbardziej zaawansowany agregat prądotwórczy w swojej klasie. Jest lekki jak walizka, waży zaledwie 26,5 kg, a generuje aż 3200 W mocy maksymalnej. To idealny wybór do kampera, domu, warsztatu, a nawet do zasilania delikatnej elektroniki. Pracuje cicho i oszczędnie. Dzięki silnikowi GX130 z elektronicznym wtryskiem paliwa oraz trybowi Eco Throttle, który dostosowuje obroty do obciążenia. Agregat ma inwerterową technologię, co oznacza czyste i stabilne napięcie, bezpieczne dla laptopów, lodówek czy ładowarek. Dodatkowo możesz go sterować zdalnie przez aplikację na telefon. Sprawdzisz poziom paliwa, moc, a nawet zatrzymasz go jednym kliknięciem. Na jednym zbiorniku potrafi pracować nawet do 7 godzin, a w razie potrzeby możesz połączyć dwa urządzenia i uzyskać aż 6400 W mocy. A teraz najlepsze. W sklepie bestlimit.pl kupisz ten model za 11 645 zł i 99 groszy. To najniższa cena w Polsce, dostępna tylko w limitowanej ofercie. Honda EU 32i. Mobilność, technologia i moc, kiedy naprawdę jej potrzebujesz.